Hej, witajcie na ryneczku Hi-Fi. Dzisiaj taki odcinek eksperymentalny, bym powiedział. Mianowicie mamy rzecz, która teoretycznie jest po serwisie, a praktycznie nie jest. Nie patrzcie na te A I W. Ciekawe, nie? To są A I W rocznik, <laughs> tfu, rocznik Made in Great Britain. Więc też ciekawe, ale po prostu gabarytowo. E, jak widać, miejsce filmowania troszeczkę inne, gdyż przegrałem wojnę z miejscem de facto i musiałem sobie posi- się posiłkować tym, czym chciałem. E, tego Harman Kardona, model H K czterysta pięćdziesiąt, proszę. Tutaj ktoś miał delirkę przy wkładaniu, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Gniazda słucha-, w gniazdo słuchawkowe, przepraszam, e, słuchawek. No, są tacy ludzie. Z daleka tego nie widać, ale z bliska lepiej pokazać. E, ten Harman Kardon właśnie tutaj jest, e, ciekawym ewenementem, bym powiedział. I też ciekawym urządzeniem. Gdyż tak, po serwisie, haha, znaczy po serwisie ja go dam do serwisu. Mm, obudowa całkiem ładna, przynajmniej ta górna część, tutaj boki. Sorry za takie szybkie ujęcia, ale boki bym wypolerował jeszcze. Jeden boczek, drugi z tyłu, nie będę pokazywał, bo to tył wygląda dobrze, więc po cholerę robić sobie. O, tutaj nawet jakaś nalepka nie zauważyłem. Ten wygląda zdecydowanie lepiej. Ogólnie lekko brudne urządzenie. No dobra, do meritum, tak? Bo się rozgadam i wyjdą dwie godziny, a tego nikt chyba nie chce tutaj słuchać. Harman jest do oddania. Miałem, że tak powiem, nadzieję szczerą, że będzie ok wszystko. Jest to model z siedemdziesiątego dziewiątego roku o mocy trzydziestu watów, obstawiam czterdziestu pięciu watów z racji nazwy przy czterech ohmach, trzydzieści przy ośmiu ohmach impedancji i w sumie jest to jeden z ładniejszych amplitunerów, takich klasycznych, które nie mają jakichś dodatkowych wychyłów. To naprawdę robi ta skala, to wszystko robi piorunujące wrażenie, jak widać. No, postarali się panowie od Harmana. Wiadomo, dlaczego ta firma się utrzymała. Yy, natomiast tak, do brzegu, bo robi się już chaos, w którym ja się zaczynam gubić. Urządzenie, jak widać, działa. Łapie w stereo. Chciałem pokazać, że na śrubokręcie łapie. Tak, tak mi się chciało wkładać kabel w znak śrubokręcie łapie stereo. Yy, gra, tak, jakieś dźwięki wydaje, nie będę robił za głośno. Zobaczymy w tym mniejszym zakresie, tam zawsze jest paplanie lekkie. To gałka fajnie chodzi, bo precyzyjnie, ale z lekkim oporem.
Piłki nożnej kobiet, sport, można powiedzieć.
O, tu jest gadanie. Gada głośno dość, tak? Natomiast zauważyłem jedną rzecz teraz przed odsłuchem, bo ten kanał był, miał właśnie robi takie relacje, hmm, nie tak jak ja kupiłem radio lampowe, działa, działa, tak, działa na zasadzie świeci i jest teraz w serwisie, a w dupę z takim działaniem.
Ten Harman Kardon no, przy większych basach zaczyna harczyć. Lewy kanał, więc obstawiam, że serwisant y, się nie postarał. Cena będzie adekwatna do tego stanu niestety, dla mnie. Yy, teraz tak, w środku z tego co mi mówił, tam troszeczkę ktoś był. Coś tam porobił. Nie widać. I wyszło jak wyszło. On też chyba na słuchawkach to testował. Natomiast sam Amplituner, tak żeby oczami mm, opisać to, co słychać,
No to już mogliśmy świętować awans, byliśmy już pewni zwycięstwa.
gra dobrze.
Ja jeszcze tylko dodam, że byliśmy wczoraj razem na gali stupięciolecia.
Bardzo prosty jest. Nawet pokażę. Yy, od lewej basy, wysokie, balans, yy, tape source przełącznik, przełącznik F M. I też jakaś ryska jest malutka, cholera jasna. Tak, ogólnie przydałoby się mycie tego wszystkiego. Zestaw B jest włączony, zestaw A głośników. Tutaj mamy wyciszenie bodajże, jeszcze takie rzeczy się znajdą. Prościutkie, nieważne. Jest chaos, jest impreza. Zrobimy basy na maksa. Wiem, że tak się robi nie powinno.
Można powiedzieć, skostniałym trochę P Z P N-ie, gdzie
No ja się trochę bałem.
No i skostniały P Z P N na pełnym basie nie, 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 nie zaharczał. Mi się to nie podoba, głośniki zmieniałem. Nie wiem, o co chodzi. Teraz się zastanawiam, czy nie chodzi przypadkiem o ten, yy, o gałkę basu, bo tak też może być, jak coś leżało.
końcówkę właściwie.
Cholera jasna. Źle zacząłem. No nic, ale przynajmniej sobie popatrzcie na ładny amplituner. Nic mądrego, co? <laughs> O, samo życie. Tak czy siak zapraszam, jakby ktoś chciał to, że tak powiem, sobie posłuchać. Link będzie albo nie będzie w opisie, aczkolwiek film jest. To są kró- krótkie filmy, takie właśnie po pięć minut tutaj, więc nic więcej nie będzie pokazane. Na pewno będzie można sobie obejrzeć z bliska. To też jest fajne, że nie ma jakichś dalekich kontrplanów, nie ma pierdzielenia, że ma to tyle tranzystorów i tak dalej. Tylko czysto po ludzku, co jest fajne, co nie jest fajne. Ja jeszcze tutaj przetestuję sobie przez chwilę ten, ten właśnie amplituner, bo być może to ja się pospieszyłem z nagraną, ale nie chce mi się czekać, bo zawala mi to biurko po prostu. Tak więc zapraszamy do następnego odcinka. Czy w sumie ja zapraszam, ale będą, będzie nas więcej, więc mogę powiedzieć zapraszamy do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Hej.